Witajcie serdecznie, 27 sierpnia, mój przegląd prasy dla smakoszy. Zupełny przegląd dla smakoszy. Macie to, bo ja już tak mniej więcej statystycznie wiem, co wy najbardziej lubicie. Macie granice, macie migrację, macie relacje USA, macie noże, krew, wszystko. Drogie panie, jest też piękny młodzieniec. Tak. I z tą historią zaczniemy, bo w Niemczech wybuchł skandal, jakich jest rzadko. Wcale nie chodzi o handel samochodami z Trumpem, wcale już nie chodzi o Trumpa. Chodzi o sytuację, która wydarzyła się 24 sierpnia w Dreźnie. Nie wiem, czy Państwo kiedykolwiek byli w Dreźnie. Wiadomo, że to jest miasto turystyczne, miasto położone w wschodnich Niemczech, tak? O których Niemcy zawsze mówią, że tam jest tak mało tych obcokrajowców, tak, bo tam ta prawica taka straszna jest, tak, tak, tak. Słuchajcie, i dzieje się następująca rzecz. Przyznacie, że ten młody człowiek, tak, to jest młody Amerykanin, 20 parę lat. Dla większości z nas, na przykład dla mnie mógłby być jakimś takim synkiem, czy coś takiego. Ewidentnie przecież na twarzy wiemy, że no nie jest migrantem z Bliskiego Wschodu. I on jedzie tramwajem w tym Dreźnie i jest świadkiem sytuacji, że kobieta jest nagle w takiej sytuacji niefortunnej, bo jest nagabywana i źle traktowana przez dwóch mężczyzn o wyglądzie właśnie takim bliskowschodnim. Tak? I on zwraca tam uwagę, ingeruje po prostu w odpowiedni sposób w tą sytuację i dzieje się to, bo jeden właśnie z tych sprawców wyciąga nóż i robi to z jego twarzą. To się dzieje 24 sierpnia. Właściwie natychmiast powstaje taka dyskusja na ten temat, ale ona na razie wtedy dzieje się po prawej stronie. I ten młody człowiek jest Amerykaninem. I on z racji tego, że jest Amerykaninem, jest też, trzeba też przyznać, nie tylko jego aparycję, ale jego właśnie także sposób wypowiadania się szalenie rezonuje, nie tyle w Niemczech, bo ta dyskusja jakby wraca z USA do Niemiec, ona rezonuje w USA, po prawej stronie w USA.
Tam jest dyskusja na ten temat, jak to jest możliwe, że młody chłopak zachowuje się odpowiednio, tak jak ma się młody człowiek zachować w takiej sytuacji, dostaje nożem na oczach wszystkich. Niby to w porządnym niemieckim mieście. Co to znaczy? Czy w Niemczech nie ma już żadnego bezpieczeństwa, nie ma żadnego prawa, nic już nie jest przestrzegane i wiadomo, robi się wokół tego strasznie gorąco. Wszyscy zaznaczają, że dotychczas kanclerz Niemiec jeszcze nic na ten temat nie powiedział. Słuchajcie, ale co się dzieje? Co się dzieje? Ten młody chłopak udziela różnych wywiadów, nie tylko swoim mediom za oceanem. On zaczyna od mniej więcej doby udzielać także wywiadów na przykład niemieckiemu Die Bild. No i wtedy dzieje się, no bo wiadomo, on z tą pociętą twarzą. Właśnie on udziela teraz także wywiadów niemieckim mediom. Sprawa nabiera na tempie i aresztowany zostaje 20-letni Syryjczyk. Sprawa nabrała już takiego ciśnienia, że w tej sprawie <laughs> wypowiada się amerykańska ambasada, która żąda, aby ten sprawca był odpowiednio ukarany. To wszystko wybrzmiewa tak, jakoby Niemcy nie potrafili utrzymać u siebie porządku, nie potrafili wprowadzić porządku ani odpowiednich kar adekwatnych do takiego zachowania, nic. I właśnie o to toczy się ta dyskusja, że to wszystko wygląda teraz tak, jakby Niemcy w swoich miastach rzeczywiście już stracili tą kontrolę nad tym, co się dzieje właśnie w zakresie bezpieczeństwa. Tu jest namacalny jakby dowód, tak o tym w ten sposób mówi amerykańska prawica i widzimy nawet, że dociera to nawet do oficjalnych komunikatów amerykańskiej ambasady. Spójrzcie tu, Der Spiegel, że <laughs> ambasador USA żąda od Niemiec, aby ten nożownik, który pociął tego młodego Amerykanina, dostał najwyższą karę, najwyższą z możliwych kar. Kanclerz milczy. Dzisiaj po południu mamy konferencję prasową niemieckiego rządu. Jestem ciekawa, czy ta sprawa wypłynie. Wczoraj, nie, w poniedziałek była ostatnia konferencja niemieckiego rządu. Tego tematu na razie nie było, no ale to dwie doby minęły. Zobaczymy, co się w tym kontekście wydarzy.
Zobaczymy, jak to będzie. Ta sprawa, że międzynarodowo mówi się o tym, że Niemcy stały się przestrzenią po prostu poza kontrolą, poza bezpieczeństwem. Przecież to są rzeczy, które my, Polacy, na to zwracamy już uwagę od lat. Ja bardzo często w Polsce to przecież tematyzujemy. Te osoby, które mieszkają w Niemczech, tu pozdrawiam Cię, Iwono, ale także inni doskonale to wiedzą, co się właściwie w Niemczech dzieje. I to już od lat. Musiało to dopiero trafić za ocean, żeby świat o tym zaczął dyskutować. I to jest niesamowite, bo ten mit bezpiecznych Niemiec, tak, tam gdzie kara dosięgnie każdego, tam gdzie jest porządek, tam gdzie jest bezpieczeństwo, tam gdzie można by było się czuć bezpiecznie, to już dawno temu. Nawet teraz, spójrzcie, i to jest interesujące, że to nie jest, nie wiem, centrum Gelsenkirchen czy jakiegoś innego <laughs> prawie że upadłego miejsca. Nie, to jest Dresden. To jest Dresden, nie tylko miejsce bardzo turystyczne, gdzie oczywiście przyjeżdża cały świat. Do tego jest to przecież także miejsce niby na tym wschodzie Niemiec, gdzie oni tam, Niemcy uważają, że tam jest mało obcokrajowców, co już w ogóle nie jest realne, nie jest przecież prawdą. Każdy, kto zna wschodnie Niemcy, ja akurat Brandenburgię bardzo dobrze znam. Oczywiście, że jest bardzo wielu obcokrajowców i z różnych części świata, między innymi Polaków, ale także innych i tam też bardzo zmieniła się sytuacja pod kątem bezpieczeństwa i to już od dobrych paru lat. Nie można czuć się bezpiecznym w niemieckiej przestrzeni publicznej. Właściwie już nigdzie, oczywiście, że tu peryferie czy wsie, może tu bardziej, oczywiście tego nie chcę kwestionować, też południe Niemiec jak Bawaria czy Badenia-Wittenbergia może jeszcze jest w stanie właśnie tam w tych regionach wiejskich jakoś bardziej tą sytuację kontrolować, ale w miastach faktycznie Niemcy straciły kontrolę nad tym, co się dzieje na ich chodnikach, na ich ulicach. Dawno jej już nie ma. I musiał dopiero Amerykanin z tą świetną aparycją, drogie panie, tak, przyznajemy, takiej strasznej rzeczy doświadczyć, aby zaczął dyskutować o tym świat. Ciekawe, co powie na to Merz, co on odpowie on Ameryce na ten temat. Dobrze, tyle do Ameryki. Co my tu mamy?
Słuchajcie, portal NDR, Norddeutscher Rundfunk. O, <laughs> tak, oni są zawsze bardzo ciekawi. I tu mamy niesamowitą historię z granicy. Zaraz Wam powiem, czy to jest relacja z wczoraj, czy przedwczoraj. Więc chodzi tu o przejście graniczne gdzieś tam właśnie na Pomorzu Zachodnim. Tam w tych terenach, no momencik, zaraz, zaraz po to tutaj, sekundeczkę, już po to sięgam. Gdzie my go mamy, tak. Pomelen, tu proszę, przy kontroli granicznej Pomelen, co się tu stało? Artykuł ten jest z 26, więc myślę, że to było jakoś tak, może na weekend to się wydarzyło, nie wiem. Podjeżdża 72-latek, tak? Podjeżdża i poddaje się tej... Nie, wtorek rano, poczekajcie, stop, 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 to było wczoraj, ale się pospieszyli z tą relacją. Ale szybciutko, tak. No więc tam. Mamy poranek, wtorkowy poranek. Tam podjeżdża 72-letni mężczyzna. Ja bym określiła go jako senior. 72 lata. Każdy tak ma rodziców w tym wieku, to wie, co to znaczy. Dobrze. Podjeżdża, moim zdaniem senior, tutaj jest przedstawiany jako mężczyzna w sile wieku. I już wiedzą, tu NDR wie, że on jest ze Szczecina. No dobrze. I stawia opór. Stawia opór, nie chce się poddać kontroli granicznej. Wyobraźcie sobie. No, ale historia tak. Funkcjonariusze Straży Granicznej Niemieckiej, to jest w przypadku Niemiec Bundespolizei, bo Bundespolizei przejęła to, Straży Granicznej jako takiej w Niemczech już nie ma, więc Bundespolizei to robi. Wyciągają go z samochodu i teraz tak. On <laughs> próbował, próba, ciekawe na czym to polegało, próbował ich atakować i teraz super, próbował ich ugryźć. Tak, próbował ugryźć funkcjonariuszy, tak to pisze.
Niesamowita historia. Drogi seniorze, bardzo ciebie proszę, abyś się do mnie zgłosił. Ja bym bardzo chciała z tobą porozmawiać. Proszę pana, aby pan się ze mną skontaktował. Ja nawet do pana dojadę. My musimy o tej sytuacji porozmawiać, bo musimy teraz bardzo dokładnie się dowiedzieć, jak pan, szczególnie ten moment właśnie ugryzienia tego funkcjonariusza, jak to stricte praktycznie wyglądało, bo na szczęście jeszcze nie z doświadczeń własnych, ale co chodzi o moich rodziców, wiem, że kwestia gryzienia już w tym wieku wygląda całkiem inaczej niż u młodych ludzi. Dlatego chciałabym się dowiedzieć, jak pan właśnie to ugryzienie tego funkcjonariusza jakby jak pan to zrobił, jak pan tego dokonał, ale tu jest mowa o próbie. Może ta próba polegała po prostu na tym, że pan miał, nie wiem, no, na przykład otwarte usta czy coś, bo chciał pan coś powiedzieć, nie wiem. Bardzo by mi było miło, jak pan by się zgłosił, byśmy o tym porozmawiali. Ale nie, to jeszcze nie koniec tej sensacji. Musicie wyczuć, w jakiej atmosferze ten artykulik jest napisany. Zaraz zobaczymy. Nikt się pod tym nie podpisał, a to jest ciekawe, nie? Nikt się pod tym nie podpisał. No więc tak. Oni go wyciągają, on atakuje i próbuje ugryźć. Następnie spluwa i dokonuje, nie wiem, czy YouTube mnie nie ukarze za to, dlatego nie mogę używać tego słowa, tylko tego gestu, wiecie, co historycznie robili Niemcy w tych okrutnych swoich zbrodniach, dokonywali takiego gestu prawą ręką. Tak, i on dokonał ten salut, tak, to jest tak tutaj tłumaczone. Nie mogę tego tutaj bliżej określić, bo wiecie, mogę być za to ukarana, ale wiecie, o co chodzi. Słuchajcie, no więc dalej. Nikt nie został ranny. To znaczy, że ani ten niby próba ataku, ani ugryzienia, no nie skutkowała niczym dobrze. Oni go na posterunek. Niesamowite, zobaczcie, do tej sytuacji doszło rano. Oni teraz piszą, mężczyzna opuścił posterunek około południa. To oni tego faceta tam godzinami trzymali? To jest absurd. Postawiono mu zarzuty stawiania oporu funkcjonariuszom, znieważania innych i używania symboli organizacji niekonstytucyjnych.
Przecież to jest jakiś absurd. To jest jakiś absurd. To jest, no, to się w głowie nie mieści. Nie jest tu w ogóle opisane, co ten człowiek powiedział. Powstał tutaj taki artykuł, prawdopodobnie oni z tym starszym panem w ogóle nie rozmawiali. A co jest, jeśli ten starszy pan na przykład nie rozumiał, co się z nim dzieje, tak? Bo tak też może być. Albo zażartował sobie w głupi sposób. Dlaczego nie? Patrzcie, patrzcie, jak to wygląda, patrzcie, jak to jest robione. Jak powstają takie narracje. Całkowicie z gruszki pietruszki zaatakował, chciał ugryźć. No ale okazuje się, że nikt nie został ranny, więc co z tym? Ugryźć 72-latek, przecież to jest jakaś abstrakcja, tak? Nazywają go mężczyzną. Dobrze, że napisali chociaż, że ma 72 lata, ale przecież to jest dziadek, tak? Przepraszam pana, jeśli pan to słucha, no ale no, trzeba tutaj zadać sobie pytanie, jak to jest z poczytalnością. Przepraszam, tutaj po prostu taka kwestia to jeśli podchodzę do takiej, jeśli jako dziennikarz piszę taki tekst, no to przecież muszę zadać sobie takie pytania i muszę chociaż dla rzetelności, nie wiem, starać się chociaż z panem nawiązać jakiś kontakt, żeby pan mógł mi opowiedzieć, jak ta historia wyglądała, przecież to jest absurdalne. Na przykład postawiono mu zarzut, tak, znieważania. Na czym miałoby polegać to znieważanie? W jakim języku w ogóle się, czy ten starszy pan tych funkcjonariuszy rozumiał? A czy funkcjonariusze rozumieli jego i są świadkowie tego wydarzenia? Nic o tym nie wiemy. I ten biedny człowiek spędził godziny na komisariacie, tak na posterunku, przepraszam, i jest tu mu stawiany jakiś zarzut o jakichś organizacjach. Przecież ten człowiek nie należy prawdopodobnie do żadnej organizacji. Tylko on możliwe, że może w niekoniecznie fortunny sposób, ale tak się po prostu wyraził do tych funkcjonariuszy. Może nie wiedział inaczej. Tak? Może naprawdę pozwolił sobie na taki kontrowersyjny żart. Niepojęte. Starszy pan wylądował tu z zarzutami i spędził godziny na posterunku. Niesamowite. A zobaczcie, jak dziennikarze, a to jest medium publiczne, tak, bo to jest medium publiczne, potrafią takie wydarzenie całkowicie jednostronnie, nie podchodząc, jakby nie sprawdzając, Nic z tego, bo tutaj nie podjęto nawet próby kwestionowania jakichś wydarzeń, co by logika na to wskazywała. Nie podjęto tu żadnych takich kroków. To tylko tyle na ten temat, jak to z tamtej strony może wyglądać. Całkowicie coś innego. Absolutnie zła robota. Absolutnie zła robota prowadzi nas do Nowej Ameryki, kochani. <laughs> Tak, bo to jest super medialne. Bez zaskoczenia, to jest też przegląd prasy. To jest przegląd prasy. Ponieważ wątek dotyczy wypowiedzi, które pojawiły się w przestrzeni internetowej pani Joanny Kiliszek. Pani Joanna Kiliszek jest nową szefową oddziału w Berlinie naszego Polskiego Instytutu Pileckiego, który ma dbać o nasze dziedzictwo historyczne, o naszą duszę, można powiedzieć, o naszą tożsamość. Właśnie tam, na tym trudnym odcinku w Berlinie. Opowiadałam Wam już to, chyba opowiadałam w ramach Świata bez makijażu. To jest położone bardzo korzystnie to biuro, bo właściwie jak stoimy przed Bramą Brandenburską, kierujemy się z prawej strony, przed samą Bramą Brandenburską, kierujemy się z prawej strony, mamy właściwie to biuro. I miliony, miliony tych turystów, którzy tam to miejsce znają, od razu widzi drzwi Instytutu Pileckiego. Wtedy jak plecami stoją do Bramy Brandenburskiej, tam sobie te wszystkie selfiki robią, to patrzą na drzwi Instytutu Pileckiego. I z tego miejsca, wokół tego można bardzo wiele zrobić. I pani Joanna Kiliszek. Pani Joanna Kiliszek jest jakąś niesamowitą osobą, ma jakieś niesamowite wyobrażenia. Jest w ogóle historykiem sztuki. Dobra. Jest związana z gronem artystów. To są artyści z Frankfurtu nad Odrą i to grono artystów, tu twórczość naukowo-publicystyczna pani Kiliszek wtóruje tamtemu środowisku. Ona tam współdziała w sensie nie takim, że ona nie jest artystką w sensu stricte, tylko w swoich publikacjach pseudonaukowych odnosi się właśnie do tego środowiska i tych myśli o nowej Ameryce. Powstał taki filmik nawet na ten temat, słuchajcie, tam jest jakaś społeczność, jakieś środowisko, które Uważa, że teren przygraniczny, szeroko pojęty, tam są nawet jakieś takie myśli, że to jest tak bezgraniczny może być to teren tej nowej Ameryki, sięgający to między Berlinem a Poznaniem. Będzie ta nowa Ameryka, tak oni sobie to wyobrażają i tutaj będzie wszystko płynne, nie będzie granicy, będzie wszystko płynne, te tożsamości polsko-niemieckie będą całkowicie się rozpłyną. I stolicą tego pojęcia Nowej Ameryki będzie Słubfurt. Tak. I tutaj taki guru tego środowiska, pan Michael Kraweli, tak, Kraweli, on prowadzi także takie radyjko tam właśnie we Frankfurcie nad Odrą, jest też znany w Polsce niektórym kręgom. Dobra. I ten guru, który tam przemawia, on właśnie stworzył to pojęcie Słubfurt. Tak, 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 Słubfurt, Słubice, Frankfurt, tak? <laughs> Dobra. Ale ci państwo są tak zaślepieni, ci państwo tak się nie znają na tym, co mówią, że właściwie to, co oni dokonują, to jest rewizjonizm. Rewizjonizm najbrudniejszy i okrutny, a celem jest zlikwidowanie pojęcia naszej granicy zachodniej, rozmycie tego pojęcia. Ale oni to robią właśnie la, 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 tak la, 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 z lewej strony. A wiecie, na co się powołują? Właśnie ta nowa Ameryka. To określenie, ten termin, to wymyślił Fryderyk II, zwany Wielkim. Tak, ten, co Polskę rozbierał z Katarzyną Wielką na spółkę. Tak, te nadodrzańskie tereny były kiedyś po prostu bagnem. I on je podsuszył i tam przyjechali po prostu jakby kolonizatorzy i on tam takie siedliska robił. I aby oni chcieli tam się osiedlić, to byli ludzie, tak jak mówimy, z zewnątrz, bez tożsamości, żeby oni się chcieli tam osiedlić, no to one tam na parę lat nie musieli płacić podatków. I on to chciał zrobić, żeby właśnie przeprowadzić taką kolonizację wewnętrzną Zatrzeć tu tak by, jak można powiedzieć, po sobie te wszystkie znaki tego wszystkiego, czego się dopuścił. I chciał stworzyć taką iluzję, że ludzie nie trzeba uciekać do tej Ameryki, tylko stworzymy sami tu nową Amerykę, bo będziemy te bagna tam wysuszać i stworzymy taki nowy już teren, gdzie nie ma tożsamości, wszystko jest obojętne, wszystko jest rozmyte. Ale patrzcie, nic tu nie jest rozmyte. To jest nieprawda. Rozmycie ma miejsce tylko po stronie polskiej. Tak? Dla Niemców jest wszystko według ich porządku. Ich dawny mega władca wymyśla nową Amerykę. To na jego rozkaz są osiedlani ci ludzie tam, których on zawołał. To jego teren był wysuszany i on trzymał tam porządek. Tak, w pruskim państwie. Tak. Niesamowite, grubo ponad 200 lat później szefowa <laughs> Instytutu Pileckiego jest wielbicielką myśli o Nowej Ameryce i likwidowania granic, przenikania się tożsamości. A gdzie tu Polska? Polski nie ma w myśli o Nowej Ameryce. To tyle na dziś. Pa.